No siema widzów, w dzisiejszym odcinku posłuchamy se piosenkę trzech, znaczy zareaguję na piosenkę Trzech Króli Afryka. Tak, ale wy przed obejrzeniem tego filmu zostawcie suba, lajka, nie bądźcie jak nie pamiętam. Ale wpadajcie też na Discorda, bo ja zapowiadam o tym ruszeniu na tym Discordzie i tak dalej. Wiem, zapowiadam już długo, ale jak zwykle nic z tego nie wychodzi. Ale teraz już ruszę, obiecuję. Jeżeli nie straciłem dostępu do tego Discorda, to ruszę. Raczej nie powinienem stracić, bo nie pamiętam hasła za chomika, ale możemy w sumie... Znowu zapomniałem, co miałem powiedzieć. Dobra, zostawcie suba na... Wyświetla wam się na ekranie. To macie zrobić tego, tak. No i przystępujemy do tej reakcji. Świetnej reakcji Trzech Króli Afryka. Tak jest.
Fiat Multipla i my.
Fiat Multipla i ty, ty.
Nie wiem jaki plan, nie wiem jaki plan. To właśnie Afryka.
To dziki kraj, hej, we Fiacie Multipla. Nie jadę sam, więc nie ma się czego bać, bo moja ekipa radę da, robimy to właśnie tak. Moja ekipa zrobi hajs i zwiedzimy cały świat.
Za dwa koła
Kupię cztery koła, mamy sześć miejsc.
Mordo, dawaj do nas.
Codziennie nowa przygoda.
Dlatego pakuj walizę, dzieciak.
I choć nie wiemy, co nas czeka. Nie wiemy, czy ta fura da radę tyle przejechać.
Nieważne, jakim autem podróżujesz,
lecz ważne, co w twym sercu czujesz.
To dziki kraj, hej, we Fiacie Multipla. Nie jadę sam, więc nie ma się czego bać, bo moja ekipa radę da, robimy to właśnie tak. Moja ekipa zrobi hajs i zwiedzimy cały świat.
Yeah. 4000 kilometrów w aucie, ale tylko w jedną stronę.
Coś ci teraz muszę powiedzieć, bracie,
To dopiero będzie content. Wenecja, Mediolan, Cuneo i Barcelona.
Tyle wrażeń, że tego nie zmieści moja głowa. Malaga, Marrakesz, Algeciras i Sahara.
Tyle wrażeń, że nawet chce jechać twoja stara.
Nieważne, jakim autem podróżujesz,
lecz ważne, co w twym sercu czujesz.
To dziki kraj, hej, we Fiacie Multipla. Nie jadę sam, więc nie ma się czego bać, bo moja ekipa radę da, robimy to właśnie tak. Moja ekipa zrobi hajs i zwiedzimy cały świat.
<laughs> Ej, czajcie, trzech typów stwierdziło, że pojadą z Polski na Saharę Fiatem Multiplą.
Najpierw motocyklem do Włoch, teraz Multiplą do Afryki. Lecymy!
To dziki kraj, we Fiacie Multipla. Nie jadę sam, nie ma się czego bać, bo moja ekipa radę da, robimy to właśnie tak. Moja ekipa zrobi hajs i zwiedzimy cały świat. To dziki kraj, hej, we Fiacie Multipla. Nie jadę sam, więc nie ma się czego bać, bo moja ekipa radę da, robimy to właśnie tak. Moja ekipa zrobi hajs i zwiedzimy cały świat.
Powiem tak. Piosenka bardzo fajna, chciałbym mi się uśpiewać nawet. To nie mówię ironicznie, ale się nauczyłem tego, że to jest afro trap. Afro trap, tak, wiem, jestem urodzonym, kurde, muzykiem, wiem. Niedługo piosenka, wow, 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 tak. Dobra, bo już mi odwala. No fajna piosenka, no. No fajna, no. No fajna, no. No i kadr fajny. Z tego co wiem, oni to robili chyba w samochodzie, czy coś tego. Bo oglądałem tam parę odcinków ich tych dróg afrykańskich. Tak, i mi się podoba. Napiszcie, czy wam się to podoba, jeżeli tak, to napisz to w komentarzu, jeżeli nie, to napisz to w komentarzu, jeżeli średnio, napisz to w komentarzu, jeżeli jakakolwiek inna opinia, napisz to w komentarzu, jeżeli seplenie, napisz to w komentarzu, bo wiem, że u mnie czasami z mówieniem mam problemy, ale trzeba ćwiczyć i niedługo będzie wszystko git. <laughs> Dobra, widzimy się w następnym odcinku, zostaw suba, bo na 1000 subów konkurs o 50 SC. Trzymajcie się i cześć.